Flexstadia Bydgoszcz.
W naszej szkole nauczyciel geografii pan Krzysztof Jarocki lubi podróże. W ferie wyjeżdża do Tanzanii. Zorganizował akcję charytatywną. Czy wiesz, jak żyją dzieci w Tanzanii?
E, Wiem, myślę, że jest to bardzo biednie i że nie mają za dużo pieniędzy i myślę, że trzeba by im pomóc.
A czy wiesz, że w naszej szkole jest organizowana taka akcja?
E, Wiem, widziałem dużo plakatów i słyszałem od naszego pana od geografii.
A pomogłeś, przyniosłeś coś?
No, jeszcze nie przyniosłem, ale zamierzam przynieść dużo różnych i cennych rzeczy.
Tak, wiem, że jest taka akcja organizowana, jestem z tego powodu bardzo zadowolony.
A pomogłeś, przyniosłeś coś?
Jeszcze nie.
Nie.
A wiesz... A wiesz, że w naszej szkole jest organizowana akcja pomocnicza?
Nie.
A wiesz, że w naszej szkole jest organizowana akcja pomocnicza?
Tak.
A pomogłeś już?
Nie.
Spodziewam się, że trochę gorzej niż my tutaj. Ta, coś obiło mi się o uszy, ale większość ludzi nie zwraca na to uwagi.
Hakuna matata.
A pomogłaś może ty?
Eee, jeszcze nie, ale mam plany co do tego.
Czy wiesz, jak żyją dzieci w Tanzanii?
Nie.
A wiesz, że w naszej szkole jest organizowana akcja pomocnicza?
Tak, wiem.
Nie, ale pewnie żyją biednie, w biedocie.
A wiesz o akcji przygotowanej przez pana Krzysztofa Jarockiego?
Tak, wiem, pan mówił nam to na lekcji geografii. Będę się starała jak najwięcej im pomóc.
Czy wiesz, jak żyją dzieci w Tanzanii?
Nie.
Yy, no, do końca nie wiem, ale na pewno biednie.
A wiesz, że w naszej szkole jest organizowana akcja pomocnicza?
Tak, od pana Jarockiego się dowiedziałem na lekcji. Pomogę jak mogę.
Czy wiecie, jak żyją dzieci w Tanzanii?
Nie, nie wiemy, nikt nas nie powiadamiał.
Nie no, wiemy, wiemy, że są złe warunki tam i współczujemy.
A wiecie, że jest akcja prowadzona przez pana Krzysztofa Jarockiego w szkole?
No wiemy, wiemy i właśnie chcemy wspomóc.
Czy wiesz, jak żyją dzieci w Tanzanii?
Nie.
Oczywiście, tam przede wszystkim trudno o wodę i jedzenie.
A czy wiesz o akcji przygotowanej przez pana Krzysztofa Jarockiego?
Jasne.
Pomożesz im?
No, tak.
No, biednie raczej, nie ma jedzenia, mało leków. Zbiera się y, długopisy, kredki, pisaki.
Przyniesiesz coś?
Pewnie tak.
Nie wiem, bo tam nie byłam, ale z tego, co słyszałam w wiadomościach i ogólnie, to wiem, że trudno tam dosyć jest.
A wiesz o akcji przygotowywanej przez pana Krzysztofa Jarockiego?
No wiem, słyszałam już o tym i wszędzie są porozwieszane te ogłoszenia o tym.
Pomożesz im?
No, pomogę coś tam, przynajmniej coś zrobię.
Czy wie ksiądz, jak żyją dzieci w Tanzanii?
Tak, bardzo biednie, na pewno zupełnie nieporównywalnie inaczej niż my przywykliśmy do naszych warunków. Brakuje żywności przede wszystkim i wody. Nie ma też takich szkół, jak my tutaj mamy w Polsce, do których chodzimy.
Czy wie ksiądz o akcji prowadzonej przez pana Krzysztofa Jarockiego?
Tak, dowiedziałem się, pełno tutaj różnych banerów jest na korytarzu, przed wejściem, yy, właściwie na każdej kondygnacji naszej szkoły. Na pewno podłączę się do tej akcji i popieram całym sercem, jestem za.
Czy wie pani, jak, y, jak żyją dzieci w Tanzanii?
Hakuna matata.
W Tarzanii nie, w Tanzanii. To wiem, bo jak w Tarzanii to nie wiem, tak? W Tanzanii, no myślę sobie, że na swoje warunki cieszą się z tego, co mają, aczkolwiek dużo rzeczy było im potrzebne.
Osobiście nie byłam w Tanzanii, ale oglądam bardzo dużo programów y, przyrodniczych i, i w zasadzie moja rodzina podróżowała po Afryce. Y, I jestem przerażona tym, że, że nie mają podstawowych właściwie środków do życia, czyli, czyli y, nawet wody, ubioru, prawda? Y, Żyją w bardzo ubogich warunkach i, i, i potrzebują najprostszych rzeczy.
Wiem, że dzieci no, żyją w biedzie. Jest to jedno z najbiedniejszych państw w Afryce Wschodniej, także i, i dosyć duże z tego co wiem. Także dzieci mają tam na pewno o wiele trudniej niż wy tutaj.
Czy włączyła już się pani do tej akcji?
Tak jeszcze faktycznie nie, ale już myślałam i, i myślę, że dołączę się do niej poprzez przekazanie jakichś zabawek albo artykułów piśmienniczych.
Kilka pytań do organizatora. Czy lubi pan podróże?
Podróże są sensem życia. Myślę, że żyć to podróżować. To jest moje motto. Tego typu pomysły rodzą się w zasadzie spontanicznie i zależą od promocji obecnych. Ja podróżuję w różne miejsca, w zasadzie cały świat mnie ciekawi, a do Tanzanii udało się kupić tani bilet i to jest taki był powód. Pomysł zrodził się dwa tygodnie przed wyjazdem. Chciałem zrobić coś pożytecznego, a region całej Afryki jest dość potrzebującym regionem.
Próbowałem znaleźć kontakt z misją, która przyjmie dary, jeśli, jeśli zbierzemy. Udało nam się to zrobić dwa tygodnie przed wyjazdem, no i w ten sposób powstała akcja. Akcja przerosła moje najśmielsze oczekiwania. Nasza szkoła jest w zasadzie tylko centrum zbiórki, natomiast akcja rozeszła się błyskawicznie na w zasadzie większość szkół bydgoskich. Zaangażowane są szkoły licealne, gimnazja, szkoły zawodowe również. Wspomaga mnie samorząd bydgoskich szkół, który rozpowszechnił tą akcję w większości szkół bydgoskich.
Wypada nam życzyć powodzenia. Mamy nadzieję, że to się uda. Dziękuję.
Dziękuję Wam również.
Maisha mema, mwishi kwa furaha pia amani. Furaha ya ndoa, baraka na heri, Mungu awajalie ninyi nyote.
Mkate nitakaotoa mimi ni mwili wangu, mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu, kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Mimi ni chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele yote.